Ale mi się trafiło, chyba mam podwózkę. Jadę do Hainan. Tego się nie spodziewałem, nawet mikrofonu nie włączyłem. Po prostu taka akcja na szybko. Podchodzi do mnie dziewczyna, pyta się, skąd jestem.
好吧，我猜我搭 车了。
A, tu mi jeszcze coś tłumaczy. Podchodzi do mnie dziewczyna, mówi, dokąd, dokąd zmierzasz. Ja mówię, że chcę popłynąć łodzią. On mówi do mnie, ty, no to dawaj z nami. No to jadę. A to jest moja fura. Ale mi się trafiło, co? Ale przynajmniej jest duża, nie trzeba będzie, wiecie, bilety, autobusy, tracić czas. Do zobaczenia w trasie. Gdzie to położyć?
啊，包给你放。哦。
谢谢。
哦，没关系的。
Jacek.
哦，对对对。
Wania?
哦，王亚。
Jacek. Ja mam na imię Jacek.
我叫亚瑟克。
哦，亚瑟克，哦哦哦，好嘞好嘞，OK OK。
Jacek. Wania?
啊，王亚。
Wania. Okay. Jest, wszystko jest.
让我闻闻哈。
Wania.
啊，来，我我说一句话啊，看看你们国家的呃钱。
钱币，钱。
Spójrz na pieniądze w swoim kraju.
Stuwa.
啊，不是不是不是不是不是不是不是要钱的，我们不是要钱。
你们国家的
Chcemy widzieć pieniądze ludzi w twoim kraju.
A, o, okidoki.
哦，别看，肯定有。
Hmm. Tylko że ja mam. Hmm. Zaraz znajdę, poszukam. A, no widzicie, moi drodzy, warto mieć forsę ze swojego własnego kraju, a ja jej chyba właśnie nie mam.
不对。
Najmniejsza wartość to jeden grosz. To jest jeden grosz.
你问问多少钱？这个能买多少东西？
最小值是一分钱，是一分钱。
一分钱。啊，一分。
哦，一分钱，哦，OK OK。
啊，也最小的一分。
Niestety nie mam pieniędzy z Polski, wszystkie zostawiłem w domu. Nie sądziłem, że będę, mu- że będę mógł komuś je pokazać. Następnym razem będę nosić je przy sobie.
哦。
不幸的是，我没有波兰的钱，我把它们都留在家里。
OK OK OK，哦，OK OK，给，
我没有波兰的钱了。
For you. For you.
啊，送给我了。
这有外汇了，那你上面吹了，我有外汇。
你
W Polsce jeden grosz jest zawsze na szczęście.
在波兰，一分钱总是幸运的。
，OK OK，哦哦，
Pojedziemy do miejsca, które jest bardzo malownicze, a dopiero potem pojedziemy do miejsca, które się nazywa Hainan.
这个 给 我玩湿了，
Ono było na mojej trasie, ale jeszcze nie sprawdzałem tego dokładnie, w którym dniu miałem tam się znaleźć.
这个这个开不开？
Wychodzi na to, że teraz.
这睡觉掉了。
No to jedziemy. W tej chwili, słuchajcie, idziemy zjeść makaron ryżowy, no i jedziemy dalej w trasę. Ten makaron ryżowy ma nam zapewnić pełny żołądek na dalszą część trasy. Oczywiście, że, że już jadłem, oczywiście, że jest smaczne, oczywiście, że już wiem, że trzeba wymieszać. Życzcie mi smacznego i spotkamy się na trasie. Trafiliśmy do Guilin Shanshui.
对对，啊，
Guilin Shanshui. Szykują się tutaj e, ludzie, żeby kupić bilety. Ja jeszcze biletów nie kupiłem, więc ich nie mam. Dziewucha do mnie mówi, ty słuchaj, musisz pójść ze mną. No to idę z nią. Mówi, kupisz bilety trochę później. No to kupię bilety trochę później. Ale wiecie, jak to jest. Trochę później, trochę później, trochę później i w końcu się okazuje, że tak naprawdę ja biletów od samego początku nie mam. A po co mi te bilety potrzebne? A no bilety mi są potrzebne po to, żeby trafić na jedną z łodzi, którą będę płynąć. A będę płynąć właśnie w te malownicze miejsce, które jest tuż za mną. I taki był mój plan od samego początku. Ca- cała ta imprezka to dwieście dwadzieścia juanów, co nie jest dużo, ale wiecie. Yy... Idziemy kupić te bilety nieszczęsne, czyli wracamy chyba, bo widzę, że idziemy w kierunku kasy, z której żeśmy przyszli. Nie mam pojęcia, dokąd idziemy. Jesteśmy w miejscu, które jest bardzo komercyjne, bardzo, bardzo trendy, nawet dla samych Chińczyków. Fajny taras, fajne widoki, a na każdym tarasie jest nalepka nalepiona, żeby nie, nie skakać z tego tarasa. Z tarasu, przepraszam. Jezu, ile ja tego makaronu zjadłem. Mam już chyba dosyć makaronu. Tak, potrzebuję się napić kawy z mlekiem. Mhm. Na dół schodzimy, dobra, wołają mnie na dół, więc schodzimy na dół.
给吃一个吧。
Co to jest?
柿子，柿子，对。
Szydzy. To nie jest pomidor. A ja myślałem, że to jest pomidor. A to jest szydzy.
嗯，吃吧，吃吧，啊，对，送给你了。
Dla mnie? Dostałem szydzy. Więc będę jeść tego szydzego.
你还是从楼上那里都拍照弄啥？好的，拍个照吧，给我们照个相吧。
有穿这个没有？都要穿的。
Tutaj?
啊，坐坐，OK。
Super.
啊。
A. No to płyniemy, moi drodzy. Trasa przed nami, kapok założony. No to startujemy. Niewiele jest miejsc na świecie, które może się pochwalić aż tak zróżnicowanym krajobrazem. Sami zobaczcie. Wczoraj ostre zakręty, malownicze tarasy, a dziś góry, które ciężko jest mi porównać do tych znanych z Polski. A wszystko blisko i zarazem daleko od siebie. Tak, jestem w miejscu, do którego trafiłem czystym przypadkiem. Miało mnie tu dzisiaj nie być. Miałem pojechać absolutnie w inne miejsce, oddalone od Guilin o jakieś godzinę jazdy, może półtorej godziny. A tu nagle się okazuje, że podchodzi do mnie dziewczyna, proponuje jazdę. Mówi, ty, no słuchaj, my jedziemy na spływ. Ja też jadę na spływ. No to zabieraj się z nami. No to jadę.
Nie, dzięki, dzięki. No to zmiana planów, słuchajcie, chyba będę jechał przed, do Yulin. Miałem jechać gdzie indziej, pojechałem gdzie indziej, a teraz jadę gdzie indziej. Pewnie, że hello. Ale w tej chwili nie hello.